Szklanie!
Bardzo, bardzo serdecznie witam wszystkie teamy, wszystkie drużyny, które do nas już dotarły. Jeszcze część teamów jest w drodze. Eee, mamy na liście pięćdziesiąt dwie drużyny. Myślę, że około pięćdziesiąt, pięćdziesięciu teamów do nas dotrze.
Damy radę.
Eee,
<laughs> Czy co?
niedługo, niedługo dotrze do nas również nasz gość honorowy, czyli Martynka.
Brawo!
Eee, Bardzo się cieszę, że y, tak wielka liczba drużyn, wielka liczba zawodników dobrego serca przyjechała tutaj do nas i, i to, że jest, tu jesteście, to y, zawody mają trochę inny charakter. Y, nie jesteśmy tutaj dla ryb, jesteśmy tutaj w innym celu, także wszy-, wszyscy, wszystkim bardzo serdecznie y, dziękuję za to. Może tak, nie ma, nie mam poukładanego planu, ale, ale powiem tak.
Na żywca jutro łapiemy.
Jeśli chodzi, słuchajcie, jeśli chodzi o same zawody, e, ja będę pełnił, e, będę pełnił funkcję sędziego głównego tych zawodów.
Na suma, na...
E, koledzy, którzy mi tutaj e, z koła, z klubu pomagają, będą też sędziować te zawody. E, koledzy, pokażcie się tutaj. Kolega Józef Kulesa, kolega Krzysiu Gruca. Chodźcie tutaj do mnie.
Brawo!
Będziemy razem sędziować. Ja to jeszcze jutro, jutro podczas odprawy, podczas losowania wszystko, wszystko powiem.
Jak tam chłopaki? Kuszki stoją?
Natomiast słuchajcie.
Koperty mamy tutaj.
Przepraszam, jest taka sugestia, żeby losowanie odbyło się w takiej bardzo przyjacielskiej atmosferze. Po losowaniu jest taka możliwość, żeby wymienić się numerami losowymi.
O, brawo!
I wszyscy, i wszyscy będą mogli, i wszyscy będą mogli zasiąść ze sobą tak jak w prawdziwej rodzinie.
Zajebiście, nie?
Przyjechaliśmy jako... Przyjechaliśmy łowić. Czy szczytny cel.
Okej. Okay.
Moim zdaniem usiądź, nie, usiądźmy tej mami z boku, żeby to było lub przygłosowane, lub coś.
Koledzy, bo y, Daniel...
I się bawimy wtedy.
Mówiłem, że Kajmana nie przebije.
Brawo, Kajman!
O to kurwa.
Dobra, słuchajcie. Y...
Dajmy, dajmy jakoś to zrobić, żeby
Ty, Yeti!
Koledzy, odnośnie prezentu, odnośnie losowania.
O Jezus Maria! <laughs> To wódki za mało.
Propozycja jest taka. Losujemy, dajcie powiedzieć.
Co tam mamy? No!
Losujemy, losujemy stanowiska normalnie, zgodnie z losowaniem jutro. Natomiast jest możliwość, jeśli to przyjmiecie tutaj przez większość, taka, żeby dwie drużyny, które się ze sobą dogadają, mogą się zamienić między sobą stanowiskami.
W Namysłowie na rynku wystawimy bez...
Brawo!
E, chciałbym, słuchajcie, chciałbym, żebyście tą propozycję przemyśleli i ju- nie, nie, bo jeszcze wszystkich nie ma. Ja jutro przed losowaniem o to spytam i jeśli przyjmiemy to większością, to wtedy losujecie stanowiska tak, jak losujecie, ale będziecie mogli po uprzednim zgłoszeniu tego do sędziego zamienić się stanowiskami.
O, zajebiście.
Nie, to jest, kto jest za tym, żeby na przykład teamy mogą się...
Jutro, jutro będziemy na ten temat rozmawiać.
Brawo, no dobrze. To, ty, to zajebiście, co chłopaki razem, no.
Słuchajcie, kolejne ważne sprawy. Ja nie będę przedłużał. E, Zawody są w formule, zawody są w formule największa ryba. I w tej formule nagradzamy sześć pierwszych miejsc, sześć najlepszych drużyn.
A jaki jest szczytny cel? Jaki jest szczytny cel?
Zaraz powiem o szczytnym celu.
Wszystko.
E, będziemy też nagradzać w kilku różnych ciekawych kategoriach. E, mamy taką, mamy taką ciekawą kategorię najbardziej zintegrowany team. Kajmany popełniły falstart już.
Jest kaj, jak
Na YouTube wrzucę, bo wszyscy oglądą później, nie? Albo na RedTube.
Słuchajcie, e,
Zając! Wal!
bardzo... Zaraz, zaraz, Daniel, zaraz tobie oddam głos.
Jeszcze zamrożona, nie?
Już teraz nie mogę, bo to jest rzecz bezdyskusyjna.
Ja tutaj łowię.
Eee, statystyki. Naj... Chłopaki tutaj przyjechali tysiąc sto kilometrów na tą wodę!
Brawo dla nich!
Ale nie, słuchajcie!
Ty, to ja przyjechałem dalej niż oni.
Panowie, to nie jest hałas, to nie jest hałas.
Ej!
Zróbmy im coś serdecznie.
tysiąc sześćset. Przepraszam.
I wszyscy razem!
Tysiąc sześćset! Tysiąc sześćset! Tysiąc sześćset! Z Anglii przyjechał!
<laughs>
Z Anglii!
tysiąc sześćset.
Ale wymień, skąd oni są? My chcemy ich poznać!
Siema, z Burton.
Skąd oni są?
To masz, nagrywaj.
Skąd?
Siema, siema wszystkim z Anglii, z Burton on Trent, koło Derby.
Gitara, panowie!
Wow!
No.
Kolega z Anglii przyjechał, a koledzy z Holandii?
Wymieniaj nazwiskiem, bo kurwa, to jest chuj. Ja mogę powiedzieć, że
Towarzystwo Karpiowe Polonia?
Z Niemiec.
Niemcy!
To... Brawo! Ej! A kiedy wracacie? Kiedy To wpa...
W październiku!
To wpadnę na flaszkę w powrotnej drodze, dobra?
Słuchajcie, nie inaczej! My zostajemy z nimi! Kajman Karpiem!
E,
Zostaje z nimi!
Kajman, Kajman jest wszędzie!
super.
Oto!
E, dobra, teraz
Chwila! Człowieku, chwila!
e, koleżanki, koledzy, e, bardzo serdecznie chciałbym teraz wymienić i podziękować też wszystkim sponsorom, którzy zdecydowali się wesprzeć tą imprezę.
Poszło? Zajebisty moment. Wszystko nagrałem.
E,
To będzie filmik, coś czuję zajebisty, co?
mów Kido.
Pójdzie.
Słuchajcie, głównym sponsorem naszej imprezy jest firma sklep Carp Shop, Dawid Paklewicz oraz firma Niwa Fishing.
Kajman. <laughs> McDonald's.
To jest sponsor główny. E, I tylko powiem tak, że kolega Dawid przyjedzie tu do nas w piątek, natomiast firma Niwa Fishing Professional przyjadą chłopaki w sobotę, a w niedzielę rano e, będzie tutaj pokaz ich sprzętu. E, bardzo serdecznie, bardzo serdecznie witam na naszej imprezie i zapraszam tutaj do mnie jednego ze sponsorów, kolega Krzysztof.